Hejka, witajcie w filmiku na tym kanale.
Hejka, witajcie w kolejnym
Dziś powiemy trochę o naszym klubie, a więc podstawowe rzeczy.
klubie. A na koniec będzie info.
Klub nazywa się Wale Ponies.
Jesteśmy właścicielką tego klubu.
Właścicielkami. Przeczytam teraz o klubie.
O klubie.
Hejka, witajcie w klubie Wale Ponies. Mam nadzieję, że zostaniecie w nim jak najdłużej.
Mam.
Oferujemy rajdy, spotkania klubowe, pikniki, kadry i wiele więcej. Strój klubowy wymyślamy razem na spotkaniu. Plan tygodnia. Poniedziałek, 17.
Poniedziałek 17:30 kadry. Spotykamy się w winnicy koło studni. Przechodzimy na karych lub siwych koniach. Wtorek wolne, środa wolne, czwartek wolne, piątek 15, podsumowanie tygodnia. Spotykamy się na Fysy w farmie Steve'a. Sobota 13:30 rajd. Spotykamy się w Orland przy Cavaletti. I jeśli nawet wy nie należycie do tego klubu, to też możecie przyjść na spotkania. Niedziela wolna. Reguły. W regułach są ksywki, a więc tak. Micha my, Michelle Steelway, Lama Clara Jackie Jacqueline Lightbear, Galow Agata Zebra Force, musiałyśmy napisać to. Ano Adelaide Sunlord, Kokos Clara Ponychild, Bonifacja Zebra Child i Aga Agafaj Wolfson. Członków jest. I same sobie wymyślały. I są dwie liderki i jeden mus.
Dokładnie. Tak, dobra. I teraz to krótkie, takie coś.
Info bardzo krótkie, ale bardzo...
Dobra, ja mówię. Po pierwsza rzecz, mamy nowy monitor.
Tak na zmianę. Po drugie mamy nowy komputer. Nie. A, Windows 7.
I uwaga, najlepsze.
Nie, jeszcze czwarte, jeszcze trzecie. A są cztery. A czy trzecie? Tak!
Mamy nowy, z tego, że mamy nowy komputer, możemy nagrywać OBS-em.
Czyli takim programem do nagrywania i jeszcze mamy nowe części.
Jej! Ładnie. To jest super. To by było na tyle.
Nie!
Jak
Nie! Nieprawda. Jak chcecie wstąpić, to napiszcie na Skype'ie. To napiszcie na Skype'ie. A na Skype'ie. To znaczy w komentarzach będzie mój nick. Nasz, mój, właściwie to mój.
w komentarzach, a nie w opisie.
W opisie. I będzie też link do...
I
A, i jeszcze filmiki teraz będziemy... Oj. Filmiki teraz będziemy obrabiać w takim programie Lightroom.
Lightwork.
Więc mamy nadzieję, że to, że mamy nową grafikę i że możemy nagrywać OBS-em, Wam się spodoba i postaramy się, żeby naprawdę dobrze dopracowane. I będzie na pewno...
Tak, postaramy się zrobić intro.
<gasps> Przypomniało mi się. Albo postaramy się zrobić, albo jeszcze coś innego. Więc to by było na tyle. Pa, pa!
Pa, tak już? Dobra, pa.